Witajcie kochani na kanale Poznajmy Pana. To jest nasz kolejny vlog w Wielkim Poście i słuchajcie, dzisiaj <laughs> przychodzę do Was z taką krótką myślą. Bo ostatnio rozmawialiśmy o tym, że właśnie wiele rzeczy takich, które są wielką łaską, uznajemy za standard, za pewną normę i dopiero kiedy nam tego brakuje, <laughs> to wtedy dopiero mamy wyrzuty do Boga i wtedy dopiero doceniamy, jak wiele mamy. I myślę właśnie o takiej jednej rzeczy dzisiaj, która mnie dotyka w piśmie, która jest zapisana w liście do Efezjan, którą często uznajemy za normę, a która jest wielką łaską. I chodzi mi konkretnie o należenie do domu Bożego. Święty Paweł pisze w liście do Efezjan. Przeczytam wam taki dłuższy kawałek, to jest rozdział 2 od wersetu 11. Dlatego pamiętajcie, że wy, kiedyś poganie co do ciała, nieobrzezanymi nazywani przez tych, którzy siebie nazywają obrzezanymi z racji obrzezania dokonanego ręką na ciele, czyli przez Żydów, że właśnie w tym czasie wy byliście bez Mesjasza, niedopuszczeni do praw obywatelskich Izraela, obcy względem obietnicy zawartej w przymierzach, nie mający nadziei ani Boga na tym świecie. Teraz natomiast jesteście w Chrystusie, Jezusie. Wy, niegdyś będący daleko, znaleźliście się blisko dzięki krwi Chrystusa. A On jest naszym pokojem, bo z dwóch uczynił jednego. Dalej święty Paweł pisze, że pojednał zarówno Żydów, jak i pogan, bo za jego pośrednictwem jedni i drudzy mamy w jednym duchu dostęp do Ojca. Tak zatem nie jesteście już cudzoziemcami ani przybłędami, lecz współobywatelami świętych i należycie do domu Boga. Postawieni zostaliście jako budowla na fundamencie apostołów i proroków, a jego kamieniem węgielnym jest Chrystus Jezus. Święty Paweł mówi o całej takiej budowli, która wznosi się jako święty przybytek w Panu, tak? Gdzie fundamentem właśnie jest Chrystus, a gdzie my wszyscy, zarówno Żydzi, jak i poganie, jesteśmy tak włączeni w tą budowlę niesamowitą. I powiem wam, że bardzo mnie dotknął ten werset, że właśnie nie jesteście już cudzoziemcami ani przybłędami, lecz współobywatelami świętych i należycie do domu Boga. Wiecie, to jest, dla nas to się wydaje, że to jest oczywiste, tak? Że należymy do ludu Bożego, że mamy udział w obietnicach, które Bóg dał Abrahamowi, ale tak naprawdę, kiedy po raz pierwszy czytałam Stary Testament, tak, to po raz pierwszy poczułam, że to wcale nie jest takie oczywiste. Właśnie poczułam takie pytanie, jakby dlaczego ja tak uważam siebie, jest to dla mnie oczywiste, że mam udział w obietnicach, które Bóg dał przecież tylko Abrahamowi, które Bóg dał przecież tylko dla ludu Izraela.
I to jest właśnie super, że kiedy człowiek czyta całą Biblię od deski do deski i zaczyna od Starego Testamentu, to zaczyna czuć, wiecie, taką tęsknotę. Tęsknotę za Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. Zaczyna tęsknić za tym, żeby należeć do Jego ludu, bo na początku Bóg wybrał tylko Izraela. I nie dlatego, że był najmocniejszy, <laughs> nie dlatego, że był liczny, bo w Księdze Powtórzonego Prawa 7:7 jest powiedziane, że byliście najmniejszym ze wszystkich narodów, nie, ale wybrałem was dlatego, że was umiłowałem i dlatego, że jestem wierny moim obietnicom. I Bóg postanowił, że Izrael będzie jego wybranym świętym ludem. Natomiast <laughs> święty Paweł mówi, że w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. I to już widać też w Starym Testamencie, że są takie osoby jak nierządnica Rahab, jak Rut Moabitka, które pomimo tego, że nie należą do Bożego ludu, miały w sobie tak wielką tęsknotę, żeby do Niego należeć, że Bóg uznał je za swoje. Natomiast są też takie osoby w Izraelu, które nie doceniły łaski wypływającej z tego, że Bóg ich wybrał i Bóg odrzucił osoby, nawet które były Izraelitami, czyli należały teoretycznie do tego ludu, miały ten przywilej, natomiast nie bały się Boga, nie postępowały sprawiedliwie. Myślę, że to jest ważne, żeby poczuć na nowo radość z tego, że należymy do Bożego ludu. Słuchajcie, jaki to jest przywilej, że Bóg chciał, pozwolił, żeby każdy z nas, każdy z tych, którzy się Go boją, którzy tego pragną, którzy pragną należeć do Boga Jakuba, że możemy do Niego należeć, możemy należeć do Boga całej ziemi, możemy się nazywać Jego narodem, możemy się nazywać Jego domownikami. Wielkiego, świętego Boga, który jest wszechmogący, który jest sprawiedliwy, który jest troskliwy też i miłosierny. Zobaczcie, jak On bardzo, to też jak się czyta Stary Testament, widać, jak On się bardzo różni od bogów Kanaanu, od bogów w ogóle, od wszystkich bogów, którzy żądali krwawych ofiar, a byli niesprawiedliwi, którzy manipulowali ludźmi, tak? Którzy byli tak naprawdę jak ludzie, <laughs> tak? Bo byli stworzeni na obraz ludzki. Ludzie sobie wymyślili swoich bogów, którzy byli bez serca, którzy właśnie żądali ofiar krwawych z dzieci za to, że pobłogosławią twoim finansom, za to, że cię ochronią, a tak naprawdę potem te bożki też nie chroniły ich. I wielokrotnie Bóg Izraela pokazywał Izraelitom również, którzy uciekali się do tych bożków Kanaanu, pokazywał im, że one są marnością, że ci, którzy idą za tymi bożkami, są marnością, nigdy nie będą bezpieczni. Natomiast Bóg właśnie jest Bogiem wyjątkowym, Bogiem, który troszczy się o sieroty, który troszczy się o wdowy, który troszczy się o wszystkich pokrzywdzonych. Żaden inny bożek tego nie robił. Tak? Nie było takich bogów A nawet jeżeli byli jacyś tam, nie wiem, od medycyny i tak dalej, nikt nie troszczył się o biednych, tak? Ci biedni kiedyś w starożytności byli pozostawieni sami sobie, dopiero chrześcijaństwo wprowadziło taką wielką zmianę tak w postrzeganiu biednych, chorych, tak? I dopiero takie pierwsze szpitale, czy takie miejsca, w których się troszczyło o te osoby, tak, słabe, to właśnie były zakładane przez chrześcijan. Naprawdę, no nasz Bóg jest Bogiem wyjątkowym, Bogiem, którego nie da się porównać z żadnym z innych bogów, Bogiem też wszechmogącym, Bogiem wiernym i naprawdę też Bogiem, zobaczcie, który nie oszczędził własnego Syna, żebyśmy my wszyscy mogli mieć dostęp do Niego, do Ojca, żebyśmy mogli wołać Abba. Nieważne, czy jesteśmy Izraelitami rodzimymi, czy jesteśmy poganami, nie jesteśmy z Jego ludu, ale Bóg powiedział, każdy, kto uwierzy w mojego Syna, może do mnie należeć, może jakby być przy mnie, może być moim domownikiem. Bóg chce być Bogiem każdego z nas i chce się troszczyć o nas, chce nas prowadzić i wielokrotnie w Starym Testamencie objawił swoją moc, na przykład jak prowadził Izraela, jak go bronił, jak go uwolnił od tak z niewoli egipskiej, jak go prowadził przez pustynię, jak potem wyganiał przed Izraelem najmocniejsze ludy Kanaanu i ludy jakichś olbrzymów i tak dalej. Że to jest ten sam Bóg, słuchajcie, ten sam Bóg nas prowadzi, ten sam Bóg jest naszym Bogiem, więc naprawdę doceńmy to i ucieszmy się, że możemy należeć do Jego ludu, słuchajcie, że możemy być jak ta Rahab, pomimo tego, że byliśmy skazani na zniszczenie, jako ci, którzy byli takimi synami buntu, którzy się sprzeciwiali Bogu, którzy żyli w pogaństwie, w swoich grzechach. Możemy wybrać Jezusa Chrystusa, możemy w Niego uwierzyć, możemy zostać przyłączeni do ludu i uniknąć zagłady, tak? Śmierci spowodowanej naszym grzechem i taką wieczną śmiercią. Możemy na wieki żyć z Bogiem, <laughs> więc słuchajcie, to jest... No to mnie zachwyca dzisiaj, porusza mnie strasznie i też was zachęcam no <laughs> do zastanowienia się nad tym. Niby to oczywiste, ale jest to po prostu niesamowite, więc chwała Panu za to i słuchajcie, życzę wam dobrego dnia. <laughs> Kończę i lecę dalej do obowiązków. Pa, pa. Z Bogiem.